Najrozmaitsze sny mamy, te, które w cierpieniu ukoją, te, których nie pamiętamy, i te koszmarne. Ludzie ich się boją. Najpiękniejsze są sny kolorowe. To anioł nakłada nam okulary różowe, byśmy spoglądali w cudowne obrazy, doznając niepowtarzalnej mocy ekstazy. Zaczarowane chwile. Wyobraźnia snuje się leciutko na pograniczu tego, co prawdziwe i tego, co fantazja wytworzy. Szczęśliwe. I plecie srebrem owianą senną rzeczywistość inną, niźli na jawie, trochę mglistą. Budzimy się wypoczęci z uśmiechem, witając dzień nowy i czekając wieczora na sen kolorowy.